Żmijoptak, agromantula, skrzat domowy. Nic to Państwu nie mówi? Dzieci za to znają każdego z tych zwierzęcych bohaterów. Mało tego, wiedzą na temat powieści o najbardziej znanym na świecie czarodzieju mogły się popisać podczas zajęć w bibliotece. Pierwsze z nich odbyły się we wtorek, dziś były kontynuowane. Było już przepowiadanie przyszłości i charakterystyka znaków zodiaku. Dzisiaj w drugiej części zajęć o Harrym Potterze przypatrywano się z kolei grającym w filmie fantastycznym zwierzętom.
Jestem również zdziwiona, myślałam, że te starsze to tak, ale te młodsze myślałam, że niekoniecznie, natomiast okazuje się, że one wiedzą bardzo, bardzo dużo, więc były też i we wtorek, i dzisiaj będzie taki lekki konkurs wiedzy na ten temat. Dzisiaj będziemy też tworzyć własne zaklęcia um, i będziemy przeprowadzać taką króciutką lekcję eliksirów. Takie, to się nazywa chemia domowa.
Eliksir młodości może?
No nie, <laughs> ale akurat nie, ale będzie przyjaźni.
Lato z biblioteką kolejny raz udowadnia, że skierowana do młodszych i starszych oferta to bardzo trafiony sposób na zaktywizowanie dzieci podczas wakacji. Organizowane dwa dni w tygodniu zajęcia to za każdym razem nowe atrakcje i nowe wyzwania.
Z zajęć na zajęcia przybywa nam coraz więcej chętnych, co oczywiście bardzo nas cieszy, bo to jest również zainteresowanie jednocześnie zbiorami biblioteki. Ale nie ukrywam, że Harry Potter, wokół którego kręcimy się od ostatnich zajęć, ma rzeczywiście bardzo dużo sympatyków. Stąd dzieciaki dzisiaj w wieku od pięciu nawet do czternastu lat. We wtorek padła rekordowa liczba, siedemdziesiąt osób. Dzisiaj jeszcze dzieci nie zostały policzone, aczkolwiek lista została już zamknięta, ale stale przybywają do nas nowe dzieci. Nawet w trakcie zajęć dołączają, co świadczy o niezwykłej popularności Harry'ego Pottera.
Oczywiście jak na szanującą się książnicę przystało, wszystkie zajęcia oparte są o losy bohaterów z poszczególnych książek czy filmów, choć jest i czas na relaks poza jej murami.
Przed nami jeszcze Matylda, przed nami Gwiezdne Wojny, Karolcia, opowieści pana Kleksa, bajki robotów, ale również wycieczki. I już w najbliższy czwartek wycieczka do Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie, ale w sierpniu jeszcze wycieczka do Mosznej, do Szkoły Magii i Czarodziejstwa oraz do zoo w Opolu.
Raciborska czytelnia stawia też na aktywność fizyczną. Jedną z nich jest Biblioteczna Liga Mistrzów, czyli turniej piłki nożnej, który pod koniec wakacji na podstawie zdobywanych goli wyłoni najlepszego nagrodzonego pucharem strzelca.